Gotowości dawaj. Jedziemy.
A jak to dać gotowość?
No masz taki zielony, znaczy żółty, nie?
<laughs> Kurwa, nie mam. A, tu, dobra! <laughs>
Jak wrażenia?
Nie wiem, nie grałem w tego Fortnite'a nigdy i tak kurde dziwnie wygląda to menu. Gdzie lecimy? Czemu ja mam lagi?
Miasto portowe.
<laughs> Gdzie to jest?
Na mapie masz taki znacznik różowy.
A różowy, ty! To ja już... Jak się wysiada?
Spacją.
A, o kurde. O, patrz, jak ci wyląduje. Patrz, patrz, patrz. Bum, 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 bum.
Ja. Oj, będzie bitka. O, zabiłem.
O kurde, ale ty dobry jesteś w tą gierkę.
Chłopie, przecież to są NPC-ty wszystko. Ej, wypijesz sobie te kewy?
No ja wiem, no ale ja...
O, jo! Jezus, jaki jestem dziki.
O, biorę to. O kurde, słyszę, jak to... Czekaj, skaczę, nie zabiję się chyba, co nie?
<laughs>
O kurde. <laughs> Ej, też masz tak blisko kamerę? Bo w sensie ja sobie ustawiłem daleko, ale jakby nadal jest blisko.
Co to jest?
Ej, strzela ktoś, jak wysiąść z tego. Ale go zabiłem! Apteczka, złoto, azbest.
Oj, przeładowywuję!
Czekaj, apteczkę wziąłem zamiast pistoletu. Ej, to pływa, co nie ten samochód.
<laughs>
<laughs> O kurde.
Ej, u góry skrzynia.
Mam.
Jedziemy.
Ej, dawaj, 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 dawaj.
Jedziemy za tym.
My powinniśmy się w ogóle przemieszczać tymi pociągami, my mamy doświadczenie.
No właśnie, jedziemy za nim.
Dawaj, wskocz na niego jak ten, jak w GTA.
Nie, czekaj, on tu się może... On się tu na dworcu zatrzyma na 100%. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Mamy czas. Chyba nie za bardzo.
Tu, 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 tu. Nie da się. Przecież tu są jakieś skrzynie. Hakuj skrzynię. Patrz, strzelają do nas.
Jak ktoś...
O, jest gościu.
Nie można spisać za mało energii? Tu jest energia w tej grze?
No. O Jezus. Ale ja mam... Puf. Ale cela to ja mam świetnego po prostu, nie? Dawaj.
Ale motor. Da się w dwójkę? Wow! To jest ten Fortnite OG?
<laughs> Jest jeszcze 43 osoby są, to raczej tego nie wygramy. Uuu. Patrz, tu, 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 tu.
Góra Chiliad?
Tu jest.
Czekaj, strzelam! Ej, czekaj!
Dobra, jeden leży. Kolejny, kolejny, kolejny. Dobra, leżą dwóch.
Ale go zabiłem!
Dobra, kolejny leży.
Ty, czekaj, tak się ślizgało. Ja pierdzielę, wjeżdżam w niego na ślizgu.
O, tu ktoś jest. I właśnie.
Myk.
Puf, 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 puf. Ej, ej.
Ej, strzela ktoś!
Już nie. No skrzynia jest jakaś, to nie wiem, możemy ją zabrać.
W sensie...
Ale nic nie... Uuu, a to co to jest?
Działa.
Duszek powietrza. Co to jest?
Ej, musimy tam wlecieć.
No ja tu wchodzę. Uuu, <laughs> kurde.
Wow! Ej, bo ja tam dolecę? O, dolecę. Ej, pokonaj Shoguna!
Gdzieś.
Ej, ja go pokonuję!
Ten tam został u góry.
Ale byś miał content, ty! Ej!
Ja się strzelam.
On tu jakieś tiki robi. Nie, no ja nie mam ammo, ty, ja mogę stąd wydupiać?
Jezus, ale jestem gówno, ale jestem gówno.
Dobra, spierdalam stąd. Ała, dostałem.
Ludzie? Ludzie w takim miejscu? Wow, wow.
O kurde, Bedoes? Bedoes.
Znowu jadę sam, nie.
O, tu jest jakaś.
To są ludzie. Chłopie, ej. O Jezus. O Jezus, co ja robię? Co ja robię?
Kurwa, idę do ciebie. Tam jakiś typo był na dworzu.
Wiem, wiem, tu ich jest pełno. Ale oni, patrz, oni są słabi. Bo nie wiem, czy to są, patrz, przecież to nawet do mnie nie trafia, nie?
No ja nie mam ammo, no kurde. I apteczka.
Ty, zmieniła mi się broń. Nie wierzę. Nie można tym spamić. Jest. O Jezus.
Juuu, widziałeś to?
Ale zakończyli.
Patrz to! Ty śmieciu! Nie zostaw mnie!
O, ja nie umiem trafić. Dobra, jeden leży. Drugi leży.
A.
A i co? Bambiszonie.
Kurde, bo ja sobie otwieram skrzynkę. Ej, kurwa, czemu ty się z nim minąłeś?
Jezus, prawie zdechłem. Dobra, jeden leży.
Ja pierdzielę, przecież ja jestem upośledzony.
Drugi leży. No i kolejny.
Maska, maska, co to robi?
Nie mam pojęcia.
Ej, to będzie jakieś OP. Ej, czary to są czary, ty czarna magia.
<laughs>
Ty, może ja umiem latać? O kurwa! O, o kurde, ja się teleportuję!
Że sobie przeładuję.
Aha, ej, bo ja się tepnąłem do tamtego miejsca, co zrobiłem ci dziurę przed ryjem. Aha, to ja mogę tak walnąć i patrz to! Tepam się za ciebie.
Ej! Strefa, strefa, strefa! O!
Ło.
Dobra. Gdzie on jest? O.
Już go nie ma. Jaki jest taki dobry... A, ninja, ninja, to był dobry zawodnik chyba, co nie? No to ja jestem jego synem ogólnie, nie wiem, czy wiesz.
On jest w 10% Polakiem.
O kurde, no to widzisz, jeszcze większe prawdopodobieństwo.
No. A w sumie ona nie jest taka słaba. O ile.
O, ale zabiłem go, widziałeś?
Ile to jest ludzi? Ile to jest ludzi? Zaraz się popluję. Kurde. No czemu ty wszystko mi zabierasz?
Ale...
Oj, dostał. Ja nie mam cela. A jednak mam.
Kurde.
Dobra, zabity.
Strzelają, ale kurde nie widzę gdzie.
Ja zjeżdżam na dół. Oj! Dobra, jeden leży. Drugi leży. Obity. Dobra. <laughs> Dobra. Oj.
Już ta broń jest epicka tylko?
Gdzie ty jesteś? Skąd ty strzelasz? A tu jest!
Weź jo. Dawaj do góry na lewo.
Lecę. Kurwa.
Dobra, nie żyje. I ostatni typ pozostał. Teraz można zrobić reakcję youtuberską. Dobra, widzowie, słuchajcie.
Bić tym mieczem.
Słuchajcie, zaraz zabijamy ostatniego typa. Ostatniego typa. Jest grubo.
Tylko gdzie on jest?
Uwaga, strefa, uciekaj, uciekaj, strefa. Widzowie, subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć to.
<laughs>
Tak jest! Zginął w strefie, ale frajer, dwie rundy z rzędu wygraliśmy.
Tak jest! Jo.